Witam. Temat dzisiejszego filmiku dość nietypowy, bo też będzie o samoróbce, ale nie maszyny, tylko przedmiotu, mianowicie kołyski. Została wykonana <clears throat> 15 lat temu, kiedy miał się urodzić mój pierwszy wnuk. No i od tego czasu już kilkoro dzieci z niej skorzystało. Ponieważ znów będzie potrzebna i przechodziła tu mały lifting, to pomyślałem sobie, że jeżeli ktoś szuka jakiegoś wzoru, to będzie dla niego jak znalazł. Została ona wykonana na podstawie projektu zamieszczonego w czasopiśmie Majster. Tak się to chyba nazywało. I no już chyba to czasopismo nie istnieje. W każdym razie miałem tam jakiś taki egzemplarz i zresztą więcej, bo jakiś czas zbierałem i między innymi była ta kołyska w nim. Jak rysunki do niej odtworzyłem z natury, bo już tego czasopisma nie mam, to jest, zresztą ono też było, ta kołyska została tak w sposób chyba zbliżony do tego, co tam przedstawiono, zrobiona. I odtworzyłem rysunki, które pokażę na koniec filmu. No a tutaj chcę pokazać, jak ona jest skonstruowana i jej taki ogólny wygląd. Wykonać ją można w zasadzie ze sklejki, z drewna sosnowego, jesionu, dębu, co tam komu pasuje i jak jest technicznie przygotowany. Samo wykonanie jej nie nastręcza wielkich trudności, bo nie ma tu jakichś skomplikowanych rzeczy. Potrzebna jest piła, wiertarka, strugarka, ewentualnie frezarka i to w zasadzie najważniejsze narzędzia. W każdym razie, kiedy ją wykonywałem, moja baza maszynowa była bardzo skromna, a i tak udało się ją wykonać. Ten egzemplarz jest wykonany z drewna sosnowego. Tu wykorzystałem boazerię, bo miałem też akurat takie kawałki boazerii, ale no, oczywiście nie ma problemu, żeby zakupić lub wykonać obudowę skrzyni w jakichś innych materiałów czy w inny sposób. Boki tej kołyski są wykonane z takiej półki klejonki, którą zakupiłem w markecie budowlanym powówczas, bo jeszcze nie miałem możliwości robienia większych klejonek, a te boki, na których ona się wspiera, zostały wykonane z desek i tu akurat nie było wielkiego problemu z klejeniem, więc zostały te deski sklejone. Natomiast nóżki są wykonane ze sklejki dwunastki, która jest do tych wsporników tutaj przymocowana z jednej i z drugiej strony. Całość jest bardzo stabilna i no, przez kilka miesięcy na pewno dziecko może się w niej wychowywać. Materacyk tutaj go nie ma, ale został zrobiony z zakupionego kawałka pianki, którą następnie krawcowa obszyła w taką powłoczkę, którą można wymieniać, można to wyprać. W środku jest kawałek takiego, jak to powiedzieć, płaskiego terenu, na którym to sobie wszystko leży. Teraz pokażę, jak wygląda całość. A jeszcze powiem tak, są dwa wsporniki, na których jest osadzona sama ta część, która się buja. Połączone są dwiema podłużnicami z deski. Natomiast tutaj jest wycięcie, które stanowi oś skrzyni, na której spoczywa ciężar kołyski i po wyjęciu blokad można nią bujać. Buja się bardzo delikatnie, a jeżeli potrzeba, to są dwie takie blokady i wkłada się je w otwory z boku i blokuje bujanie. No, szczególnie jest taka ochrona przed małymi dziećmi, albo gdyby dziecko samo się jakoś może za bardzo wierciło, żeby nie rozhuśtało tej kołyski, to można ją nawet czasami może trzeba zablokować. Teraz pokażę z bliska, filmując z ręki, ważniejsze elementy tej kołyski. Boki są zrobione w formie takich drabinek połączonych takimi kołkami o średnicy 15 mm bodajże, które stanowią taką górną ozdobną część tej kołyski. No boki, tak jak mówiłem, wykonane z klejonki, natomiast spód wspiera się na deseczce przyklejonej i przykręconej do boku, pokażę bliżej, to jest ten element tutaj i do boku kołyski i te deseczki, które tu stanowią spód, scalają jednocześnie te dwa boki, bo są one do tej listwy spodniej, która ma kształt takiego kawałka łuku, i są do niej przykręcone wkrętami. Tutaj z boku są wkręty imbusowe przedłużane, przez które są spojone te boki. To samo jeżeli chodzi o podłużnice, też są przykręcone przedłużanymi śrubami imbusowymi, akurat w tym przypadku. Teraz tu z bliska chciałem pokazać, jak ten bok jest skonstruowany. Czyli to jest jedna, druga deska i w środku wypełnienie. W tym wypełnieniu tutaj jest wycięcie, o które wspiera się oś kołyski, a tutaj niżej otwór blokady tej kołyski. Natomiast nóżki wyglądają w ten sposób, że jest to kawałek łuku. Wymiary, tak jak mówię, podam na końcu filmu. I one są aż do samego dołu, tak żeby można było być pewne, że jest to całość stabilna. Tutaj są podłużnice, dwie wklejone i jeszcze dodatkowo dla usztywnienia zabezpieczone takimi kątowymi wzmocnieniami. To jest ten stojak, natomiast sama kołyska, tutaj widać, że część tego łuku, ten spód i boki są wypełnione właśnie tymi listwami boazeryjnymi, natomiast ich zakończenie to wspomniana drabinka z listew i tych okrąglaczków. To teraz ważnym elementem jest, jak mówiłem, to wzmocnienie. To jest takie zwieńczenie boku, które ma taki trochę ozdobny kształt, jest z grubszej deski i w niej jest wklejona właśnie oś. No jest dosyć taka, dosyć gruba, to jest bodajże 2 cm taki okrąglaczek. Te końcówki zostały wykonane z zakończeń karniszy drewnianych. No akurat się do tego bardzo dobrze nadały. Też są skręcone tutaj na te boki tej drabinki na śruby nie śruby, na konfirmaty przedłużane. A tutaj całość skręcona wkrętami, które ściągają tą klejonkę, więc nawet gdyby ona miała jakieś tendencje do pękania, to i tak jest wzmocniona. Z tamtej strony tym takim łuczkiem, który ściąga spód, a z tej strony tym wieńcem, który spaja całość i wzmacnia oś, głębokość osadzenia osi, przez co ona jest bardzo mocna. Jeszcze raz może wjedziemy do środka całości, żeby było to dobrze widoczne. To traktuję jako taki ten materiał poglądowy, ale też troszkę może inspirację dla kogoś, kto chciałby taką kołyskę wykonać, bo no, czas pokazał, że się sprawdza i ciągle jest na nią jeszcze zapotrzebowanie.